Yeah. Piję napój rano, piję go wieczorem. On daje mi siłę, by iść za rogiem. Moje serce bije jak młot w dłoń. Energia płynie, chcę ją mieć wciąż. Świat wiruje w rytmie moich kroków. Każdy łyk napędem do wielkich skoków. Biegnę przez miasto nocą i dniem, Z napojem w ręce niczym wielki sen. Ja piję go dniem, piję go nocą. Daje mi wszystko, czego mi potrzeba. Biję rekordy na przekór światu. Napój energetyczny w moim kubku.
Niebo pełne gwiazd migocze w oczy. Napój nocny sprawia, że świat się toczy. Nigdy nie śpię, jestem pełen mocy. Energia w głowie szaleje tej nocy.
Wstaję rano, czuję w sobie prąd. Napój ożywia serca mój front. Żadne przeszkody mnie nie zatrzymają. Z napojem energetycznym i tak wygrają. Ja piję go dniem, piję go nocą. Daje mi wszystko, czego mi potrzeba. Biję rekordy na przekór światu. Napój energetyczny w moim kubku. Świat wiruje w rytmie moich kroków. Każdy łyk napędem do wielkich skoków. Biegnę przez miasto nocą i dniem, Z napojem w ręce niczym wielki sen.
Ja piję go dniem, piję go nocą. On daje mi wszystko, czego mi potrzeba. Biję rekordy na przekór światu. Napój energetyczny w moim kubku.
Ja
Piję go dniem, piję go nocą. On daje mi wszystko, czego mi potrzeba. A, Biję rekordy na przekór światu. Napój energetyczny w moim kubku. Niebo pełne gwiazd migocze w oczy. Napój nocny sprawia, że świat się toczy. Nigdy nie śpię, jestem pełen mocy. Energia w głowie szaleje tej nocy.
Wstaję rano, czuję w sobie prąd. Napój ożywia serca mój front. Żadne przeszkody mnie nie zatrzymają. Z napojem energetycznym i tak wygrają.